No, zabaweczki, no.
No, mówiłam.
Właśnie.
Tanie zabawki.
Ale to ja odkupuję jedno.
Mogę jedno otworzyć?
No.
No i co? Otworzyliśmy pierwszą paletę oczywiście i tak jak przeczuwałem, tanie zabawki.
Ej, ale to musisz piłkę nie tak, odbijasz od ziemi.
Zarobku nie widać, za to zabawa pełną gębą. Przynajmniej dla tych, co się nie wykosztowali.
Jest, prawie.
Ej, słuchajcie, 27,30 zł kosztuje katalogowo.
Dwie dychy?
Policzmy to po 20 zł.
42 piłeczki.
Jedno biorę.
Mam tego dużo.
No właśnie widzę.
Taki kubeczek, 20 zł, prawda, czy 30 kosztuje?
A ile zabawy?
A ile zabawy?
Ile uciechy?
No wiesz, no dużo nam nie trzeba, no. Jesteśmy dziećmi chyba całe życie tak naprawdę.
Piotrek jest podszyty dzieckiem, a Paweł pewnie strachem, czy zarobi.
Do puszczania baniek, ten taki...
No, bańki mydlane. Ile ich mamy?
24.
Po 5 zł?
Nie, no gdzie, po 3 zł policzmy.
Po 3 zł.
Co to powinien na gratisy rozdawać?
No, ja bym tak wziął, na gratisy.
Tam chyba kolejny karton jest jeszcze jeden.
Otwórz.
To samo.
Tak.
Nie, nie.
Te są...
A, do wody.
To jest do wody, ten taki do psikania, taki wiesz, naciągasz i ten
Pistolety do wody.
No.
robisz.
Dyszkę.
Po 10 zł policzymy to. Tu mamy te...
Samochodziki.
Samochodziki.
Nie, on naciągany, naciągany.
Nie, on na baterię, tu masz przyciski na górze.
Nie, są naciągane.
Io, io, io robi. Io, io, io.
Trzy dychy?
Co za to?
Nie, no za dużo.
15 zł w maksie.
Po 15 zł, a ile tego mamy?
18 sztuk macie samochodzików.
Ponad 4000 do odrobienia.
Masz 4 sztuki sama.
To będzie drogie.
No to policzmy No.
Po stówce na pewno.
A to ile?
Co?
No, tyle może kosztować.
590 zł?
A to 15 lat temu było ten, nie?
Nie szkodzi, ale to wraca.
Wraca znowu.
Wraca.
Wraca.
A, może...
Czekajcie, jest po zwrocie.
On mówi, musisz go karmić, musisz mu tłumaczyć.
No już się ciepło zrobiło. <laughs> No pierwszy widziałem takiego stwora, który kosztuje tam 500 parę złotych. No w szoku jestem, no w szoku naprawdę.
Zdaje się, że niektóre duże dzieci zaczynają żałować, że nie kupiły.
Tu będzie gadał.
Ale on nie, one gadają po f***mu, czyli po swojemu.
I ty się uczysz tego f***skiego.
I możesz z nim
To dawno temu było, ale to jest tak słodkie, że ja bym się sama dzisiaj pobawiła.
Ale przeszłość wraca.
No właśnie.
Do mody.
A ja się tym rzucałem. <laughs> To ostrożnie, a tym się rzucałem.
No.
Dobra, 300 policz, to
3,5 stówy licz. Paweł sam nie wiedział, czy ma być zadowolony, czy nie. I też tak badał naszą reakcję. Jeżeli my tam mówiliśmy, wow, to jest to, no to widać, że trochę się pojawiał ten uśmiech u niego, że aha, chyba to jest dobre, nie?
Nie znam się tak typowo na tych zabawkach, no ale poznam, no. Do odważnych świat należy.